Powinniśmy jeść minimum te pięć garści warzyw i owoców dziennie, bo to jest te pięć porcji, o których bardzo często się słyszy. Więc na garści możemy mierzyć warzywa i owoce, ale możemy ich jeść znacznie więcej. I sześć, i siedem, i osiem, i dziewięć porcji tych warzyw i owoców. To jest taki mur, taka podstawa, która może nas chronić przed chorobami.
A kiedy warzywa, a kiedy owoce? Bo też zmienne propozycje w tym zakresie słyszymy, że rano owoce, a po południu warzywa, że absolutnie owoców wieczorem nie, bo się gorzej trawią.
Ja nie jestem zwolennikiem takich kategorycznych zasad, ale na pewno musimy pamiętać, że owoce dostarczają nam przede wszystkim cukier, czyli węglowodany, czyli energię. A energię potrzebujemy przede wszystkim rano. Więc rano powinniśmy jeść więcej węglowodanów, więcej cukrów, więcej owoców, a wieczorem raczej takie składniki uspokajające nasz organizm. Białko, tłuszcze, takie składniki, które pozwolą naszemu organizmowi w nocy odpocząć i zregenerować.
Są takie podstawowe informacje, ale wystarczy zajrzeć do kobiecej prasy albo posłuchać kobiet, o czym rozmawiają, zresztą nie tylko kobiet, bo mężczyźni coraz częściej, to tych tematów diet, różnych ich wariantów pojawia się całkiem sporo. Jak w tym wszystkim nie zwariować, ale przede wszystkim jak wybrać coś dla nas idealnego i pasującego.
Nie ukrywam, że zależy tutaj trochę profesjonalnego informacji, to jest szansa, że ostrość diety, która będzie do nas dopasowana i przede wszystkim pomoże nam ją wdrożyć w życie, wzmocni naszą motywację, żebyśmy ją stosowali każdego dnia, a nie przez pierwsze trzy dni.
Słyszałem już na koniec, zapytam o takich badaniach krwi, które w oparciu o które możemy dowiedzieć się, jakie produkty zdecydowanie nie powinny znaleźć się w naszym jadłospisie.
Używamy ostrej papryczki, żeby była ostra. Natomiast ona powierzchni kapsaicyny, czyli to, który powoduje, że ona jest ostra, to też tej ostrości zawsze dodaję, używając razem z pestkami. Nie za dużo, tak żeby... Gdzie dzwonisz? Po męża, chłopaka czy kogo? Obiecuję, że to był ostatni raz. Proszę, będziesz miała na pamiątkę, że się poznaliśmy na scenie.
Wszystko, ale z umiarem, rozsądnie i systematycznie. Bardzo dziękuję.
Można? Można? Widzicie?
A my, drodzy Państwo, sprawdzimy, czy słowa Filipa wie już jaką dietę dla siebie zastosować.
Jakby nie było znajomych, może bym inaczej dziękował. Wolałem to wyjaśnić od razu. Dobra.
Dziękuję uprzejmie, żeby się zmieścić w koszulkę Łukasza Jemioła.
Eee, moi drodzy, teraz jedna z tych rzeczy, której nienawidzę też używać, ale do tego pasuje wybitnie.
Halo, Filip?
Proteza smaku. Są dwie protezy smaku. To jest jedna z nich, a to jest druga z nich w kuchni polskiej.
Sól i czosnek.
Ten dzień tak naprawdę to jest jakieś zbawienie dla ludzi, którzy zawsze marzyli o wielkiej modzie, czyli high fashion.
Jeżeli chcemy, żeby coś nam smakowało w kuchni polskiej, to zawsze soli, od razu solimy i nienawidzę, jak ktoś zanim spróbuje danie, to już soli. No poproszę sól i pieprz. Zanim jeszcze spróbuję, to też zawsze do kolegów kelnerów mówię, że jak podchodzą, podchodzi, yy, siada gość i on od razu podbiega z tym młynkiem i do pieprzu, znaczy ten, dodać pieprzu panu? No i ten mówi, że tak, no co ma powiedzieć, albo ja, albo nie.
Od razu po tym t-shircie proszę zademonstruj, co tutaj wymyśliłeś i jaki dowód dodać do jakości i bawełny.
No ale to bez sensu, bo my kucharze staramy się podać takie danie, które powinno smakować w taki sposób, jaki ono trafia na stół. To też jak ktoś mi podaje w domu, jak jestem u kogoś w domu, to się rzadko zdarza, żeby ktoś tam mi podawał jakieś jedzenie, bo zawsze chcą, żebym ja gotował w domu. Wyjątkiem jest ta niewiasta blondynka, macha do mnie. Świetne, naprawdę rzeczy, genialne. Nie mogę wam powiedzieć jakie, no idziecie. E, to też e, ja staram się podawać też takie rzeczy, ale dlatego to są protezy smaku, bo one tak naprawdę zaburzają nam aromat. Jeżeli ja bym chciał, żebyście wy tę rybę wąchając przeżyli coś ciekawego, to jak ja ją posolę tylko jeszcze, albo dodam do niej czosnek, to może poczujecie czosnek i powiecie, no dobra, jak wszystko z czosnkiem. A ja bym chciał, żeby to było coś innego. To też staram się ograniczać czosnek, choć to zdrowe warzywko, ale mimo wszystko wolałbym, żeby tego czosnku się za dużo nie pojawiło. Jeden z najprostszych sposobów na to, żeby...
Tak więc przypominam, jeden taki t-shirt kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych, ale za to z autografem projektanta kosztuje... Bo już powoli... O, jeszcze raz muszę powiedzieć. Zapraszamy, bo już powoli... O, jeszcze raz muszę to powiedzieć. Zapraszamy, bo już powoli się... Dobra?
Daj sobie spokój, wiesz?
No skutku.
Daj.
Zapraszamy do stoiska. Jak się nazywa to stoisko? Jak wy się nazywacie? Poczekaj, poczekaj, zaraz sobie sprawdzę. Ono się... Koszulka z różową wstążką. Po prostu tak się nazywa to stoisko. I tutaj zapraszamy, bo koszulki już się kończą. Udało się. Teraz się udało? Tak, udało się. Dziękuję. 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 Dziękuję bardzo.
Bardzo przepraszam za ten e, przerywany kontakt z Filipem. Poprawimy to za chwilę.
Swoją drogą Filip Chajzer, który nie ma możliwości słowotoku, jest dość interesującym zjawiskiem.
To prawda. Pozdrawiamy bardzo serdecznie i pozdrawiamy też serdecznie Karolinę Malinowską, która jest kolejnym naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Karolina przyszła tu w celu, proszę Państwa, czytania bajek dzieciom. Będzie czytała.
Będę czytała dzisiaj Przygodę Mikołajka, ale to za chwilę. Zapraszam wszystkich dzieci do strefy dzieci. Fajne mam te opowieści dziś.
Fajne masz też własne dzieci z tu obecnym Oliwierem. Jest ich sztuk, ilość? Sztuk trzy. Czyli Fantastycznie.
Sami mężczyźni.
I ty jedną wśród nich masz trzy kobiety. Czytacie w domu. To jest też domowy zwyczaj. Nie tylko na takim spotkaniu.
Absolutnie to jest domowy zwyczaj. Czytać warto, kiedy trzeba. Możemy zabrać dzieciaki do czytania, bo kiedyś
Pani nie wiem, robi zdjęcia albo podnosi rękę. Lubi. Jest dżentelmenem, więc nie będziemy się tam wygłupiać z dowcipami tanimi. Dobra, dodamy jeszcze. Cyk. I ta kolendra, kochani.
Blogerka, osoba, która pojawia się w mediach,
Drogie panie, badamy się i tutaj e, dziś mówimy o czymś bardzo ważnym, czymś takim, jakim jest rak, ale tych chorób na nas czyha dużo, a przede wszystkim najważniejsza jest ta profilaktyka, bo kiedy wiemy, że coś się dzieje, możemy działać, ale kiedy się nie badamy, to żyjemy w niewiedzy i czasem niestety może być już późno na podjęcie działań, które mogłyby przynieść wymierne skutki.
Czasami używamy bardzo mocnych argumentów. Przytoczona tu wielokrotnie Magda Prokopowicz mówiła, chcę żyć dla swoich bliskich, mamy dla kogo. Kto się namawia do tych badań? Czy sama masz taką świadomość, czy to wyniesiona tradycja chociażby z rodziny?
Absolutnie.
Mama się badała na przykład.
No właśnie, widzisz, u mnie jest trochę odwrotnie. To ja muszę mobilizować moją mamę i moją babcię do tego, żeby, żeby szły i żeby się badały.
Mamę.
My dziś, drogie panie, nie mamy żadnych wymówek. Jesteśmy absolutnie świadomymi kobietami. Żyjemy w czasach, które nam nie przeszkadzają, wręcz przeciwnie, one nam ułatwiają. Dlatego, że ilość wiedzy, jaką posiadamy, trzydzieści, czterdzieści lat temu, nawet dwadzieścia lat temu, była nie do zdobycia. Dziś mamy internet, dziś nie możemy powiedzieć, nie mam czasu, bo jeżeli mam czas, żeby usiąść i przeczytać gazetę, albo pójść na paznokcie, albo spotkać się na ploty z koleżanką, to mam też czas na to, żeby pójść do lekarza.